Siemano widzowie, 1.4 w końcu wyszedł. Jak widać, bardzo fajny sigil by the way jest za BPK. No ale co, kamelka wyszła. Na początek zrobimy może tak bardzo na szybko jej trial. Bo jestem giga ciekaw, a widziałem w sumie w większości animacje. Starałem się tym nie interesować, żeby
Would you like a fun game between the two of us?
zobaczyć gameplay już szczerze tak. Ma tą czerwoną formę i tak ciągle w sumie. Zmieni.
Feed my blossoms, self-deceivers!
Tak czy ult się.
It's getting fun.
O, jeszcze ma jednego nuka przy zamianie.
And twine. How pathetic. Let's have fun.
Dobra, jak trochę ją ogarnę, może wleci nawet jakiś podniszek czy coś takiego. No, postać mega spoko. I w co celujemy? Celujemy w kamelkę plus w C6 Aalto. Mam go C1 i mam w sumie go zbudowanego, tylko brakuje mu konstelacji, żeby robić solo content. Jak się nie uda, no to pewnie będzie trzeba coś wydać. Nie? Poradzimy na to. Mam tylko 11 tysięcy astrytu niestety. Zrobię sobie jeszcze parę pulek na standard, bo dzisiaj był reset BPK. Więc BPK mi doszło parę pulek. I zaraz sprawdzimy, jak mój fart. A? O Boże. I że ona chyba na banerze jest. Jeszcze ze standardu też będzie dropić, no. A oni mają też podbity drop na tym, na standardzie, jak są na eventowym. Tak. Wygląda. Dobra, leci. Niestety PT jest zerowe praktycznie.
O, i mamy jeszcze jedną konstelkę do Aalto. Jest zerowe przez to, że chciałem Juhu i niestety wypadł mi Jiyan, tako. A tam bardzo low pity. 30 chyba jeden. Nie mówcie, że nawet jedna piątka nie. Ale leci Aalto jak pan. No halo. Bardziej, że jest 50 na 50, to też nie mam wcale tej pewności, że ona spadnie, nawet jak piątka poleci, nie? O kurde, aż 3. Dobra, złoto, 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 złoto. Ajajajajaj. Co to będzie? I wygrana następna.
Oh!
Ale ma piękną animację.
I'm looking forward to our game.
Coś cudownego. Dobra, to w sumie cel mam...
Good day. What does our loyal client wish to inquire about today?
Aha. <laughs> Siema Aalto. Cel mniej więcej mam spełniony. Nie liczyłem niestety Aalto, ile mi spadł przez ten, że tak powiem, standard. Także na szybko zobaczymy.
Nice pick. You won't regret choosing Aalto's service.
5. Czyli mam już wszystko. Mam już wszystko, co chciałem na pewno. Możemy polecieć w brońkę. Czyli bardzo prawdopodobne, że po prostu będzie wydane na brońkę i tyle. Ale to też za chwilę tak jakby tym zadecyduję i będzie lekko materiału. Zobaczymy. No a z bronią widzę, że nie będzie wcale tak prosto. Bo co pamiętam, no, już był reset bajerów. O. Nie wiem, czy brać to, czy to. Też nie chciałbym ich stracić. Wiecie, tak. Pan. Jeszcze tych parę pulek.
Że wpadnie C1 Camellya. Bo i tak muszę coś wypulować, żeby tak jakby kupić, że ten standard, nie? Dałem wszystko, cały ten całą walutkę. Wcześniej na materiały. A, następne Aalto. Spoko, bo też będę miał na konstelację. Dobra, sprawdzamy w sumie. Miejmy nadzieję, że szybko poleci ta. Jakby teraz poleciała brońka, to byłyby jaja, bo bez żadnego wydawania, bez niczego tak naprawdę. Miałbym wszystko, czego chcę, czego potrzebuję. Ja już się przygotowywałem, że będę musiał wydawać siano, bo przegram 50. 50. Zobaczymy. Albo wydam, albo po prostu dopiero podczas aktualizacji, bo i tak nie mam na niej ulepszenia.
Don't bore me, okay?
No i mamy to, widzowie. Zaraz biorę się za jej ulepszenie. I tyle w sumie. Z wishowania tyle. W sumie jak tak dużo poszło, to chyba zakończę, tak? Lepiej zakończyć, póki jest fart, prawda? Także dziękuję za oglądanie. W najbliższych dniach pojawi się więcej materiałów z WuWy, prawdopodobnie. Jeszcze pomyślę właśnie nad poradnikiem Elki po prostu po polsku. Tego raczej nie będzie dużo. No i co? Na razie i do następnego.